Cześć, witajcie, z tej strony Rolnikson i witam was w kolejnym odcinku z Gothic 2 z modem El Javier. <clears throat> Poczekaj tam. W dzisiejszym odcinku będziemy wchodzić do zamku. Dobra, teraz możemy pogadać. Kabiski. No to...
No i jestem jeszcze ja. Cześć.
No, Kabiski jeszcze, no, zapomniałem.
No, tak.
No zawsze ja teraz zapominam. Żeby przedstawić tych w tle. No, widzicie, to teraz mnie nie atakuje.
Dzień dobry, dzień dobry. O kurwa, ten tomat mi spierdolił. No, o czym gadali?
Dobra. Ty tam właśnie o tym komputerze to teraz.
No, a co ty, co mówisz, że coś z ramem, że co? Rama nie umiesz włożyć, czy co?
Nie, właśnie to, że ten
Ty chuju! A, spokojnie, gram w Eurotrucka to.
RAM bym wiedział, procesor i kartę graficzną bym wiedział, tylko że tam
Jak włożyć? Ta?
nie, że takie akurat tam, jakie bym chciał, ale później ja nie wiem do tego, jaka jest płyta główna.
Jaką wybrać, ta? Czy co? No to wszystko na stronach pisze.
Dobra, tu.
Ale to nie umiałbyś dobrać, tak?
Jeszcze raz powiedz.
Dobrać byś nie umiał, żeby to wszystko dobrze działało.
No.
No to na stronach wszystko pisze. Te rzeczy to bez problemu.
Co?
Nie, ja tam też się za bardzo na tym wszystkim nie znam. No ale
Ja akurat ty to na ten temat to musiał z tym Gabrysiem porozmawiać. Bo on tam dużo na ten temat wie.
on na każdy temat wszystko wie.
Hmm.
A on jest taki obeznany we wszystkim.
No. Dobra.
Takie bugi bugi. Ej, Kabiski, mam do ciebie takie pytanie. Czy ty lubisz bagować gry?
Zależy. W jakim sensie mi to mówisz?
Nie po prostu, czy tak lubisz po prostu gry bagować, żeby sobie ułatwić?
Jeżeli chodzi w sensie, żeby szybciej przejść grę, to nie. Ale w sensie, żeby się pobawić, no to z przyjemnością.
Bo właśnie teraz baguję. Bo się zbugowało całkiem. A żeby to odbagować, to musiał ty wszystko od nowa przechodzić.
To nieźle.
A mi się nie chce. <laughs>
Nie ma tak się zatrzymać na środku autostrady.
Aha. Dobra. Co tak poleci? A z jakiej strony polecasz brać te wszystkie podzespoły do komputera?
Czekaj, zaraz ci powiem.
Hej, ty!
Jeszcze raz, że co?
Hej, ty!
Jakie ty tam podzespoły polecasz do komputera?
Jak mają się sprawy w...
Aby ile chcesz kupić?
Z jakiej strony?
A, z jakiej strony? A to ja nie wiem. Z jakiej strony.
Wiedziałem. Przybywasz zza przełęczy?
Nie. Dobra. To będzie ten. Gdzie ty, nie ty. Ty.
Uda.
User was moved to your channel.
Szczęść Boże.
Pokaż, co masz na...
Kto wszedł?
Ty. A ja ten, Mateusz.
Aha, to się przywitaj. Tak jest.
Jak w ogóle słyszę.
A, nie ma go chyba.
On może nie pisać znowu.
Dobra, nie ma tu. To lecimy gdzieś indziej.
No przerzuciłeś.
No, przywitaj się na odcinku.
I po co mnie przerzuciłeś?
No bo przyszłeś. Chciałeś chyba przyjść, nie? Czy nie?
Hej! A, tak,
To jak nie chcesz, to idź.
Pokaż mi...
Wiesz, gdzie są drzwi, nie?
Pokaż.
No. Ale co ty mówisz, z jakich stron, że co?
Z jakich stron polecasz sam mówię, szukać podzespoły?
Nie, może X-kom będzie dobry. Nie wiem, czy powinno być na X-komie.
No, ja tam wiem, że na X-komie, X-kom, komputrownik.
No.
Co tam jeszcze? O.
On wiedział już o tym wcześniej.
Takie rzeczy, nie?
Nie mów, że o tym nie jest. Całkowicie się z tobą zgadzam.
Dobra, tutaj.
To wszystko. Zatrzymaj się!
Pójść tam.
To najlepiej, żebyś u kogoś nie zamawiał.
Nieważne, kim będziesz. Skąd?
Tak jak ja to zrobiłem, wiesz o co chodzi, że u kogoś kupiłeś cały komputer.
User disconnected from your channel.
Że on wszystko zamawiał i tak dalej, nie?
No.
Bo tak jak mi się wydaje, że ja mam kartę jakąś tą z Chin albo coś, nie? Bo jak na taką dobrą kartę, ona tak dobrze nie chodzi. Nie?
Aha.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Powinna lepiej chodzić. Chodzi.
<clears throat> Umysł na razie to tam ciągnie.
No jaką ty masz?
GT 730.
A, no to i tak w miarę dobra.
Hej, ty! Skąd się tu wziął? Przeszedł.
A to GTA znowu, nie?
No.
A ty masz komputer czy laptop?
Komputer stacjonarny.
Ja tam za laptopami tak nie przepadam.
Hej!
Ja to mam jedynie tam laptopa, ale on tam nie jest używany.
Przybywam na...
No.
Zamierzasz coś. A, słuchaj.
Że tamten komputer to on się tylko nadaje tak, żeby się na nim wyżyć. Do tego on się tylko jeszcze nadaje.
Ale dlaczego właśnie... Bo potrafisz... A... Co?
Ty, a miałem się ciebie spytać, bo wcześniej zapominałem. Co ty dajesz bykom do jedzenia, co dajecie?
Jak?
Ale TMR czy nie?
Kiszonk... Co?
TMR czy nie?
Jaką temer?
No TMR dajesz czy nie?
Nie.
Bykom.
Nie, a co?
Ale to oddzielnie wszystko dajecie?
Właściwie może być, powinien był wiedzieć.
Nie, ja to kiszonka, wysłotek,
Mam swoje zdanie na ten temat.
tam trochę śrutu i to wszystko.
Znasz już moje zdanie.
Tam później do tego siana.
Ale kiszonka z kukurydzy, tak?
Będę się lepiej trzymać dokładnie z daleka.
Tak.
No.
Po prostu trzeba odczekać. Było przecież.
A jeszcze może... No.
Pamiętam, że kiedyś mieli mi teraz z żyta i to tam się
Przecież wiedział o tym wcześniej. On się tak denerwuje. To wszystko tylko nic się nie zmieni.
weź to później wyrywaj to z tego.
Nie może tak dalej.
To więcej się zmęczyli przy wyrywaniu tego z kopca niż samego ładowania.
Hej!
Brutus.
No. Ale to wy woza paszowego nie macie?
Czym...
Nie.
Trochę Lipton, jak na tyle sztuk.
Ręcznie wszystko.
Roboty do chuja. A siano kiszonkę macie?
No z godzinkę.
Czy nie?
Co?
Siano kiszonkę.
A jeszcze siano kiszonki ci chodzi?
No.
No to mamy.
Ale to złom? Oj, złom, kurwa, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, czy w pryzmie, czy bardziej w tym.
W balotach.
No.
No.
Mam co.
I jak wy to robicie?
Znakomicie.
Normalnie ręcznie. Ty z belek? Widłami?
Ale co?
No, jak masz w belkach siano kiszonkę, nie?
No.
To widłami belki rozwalasz i na taczkę i wiejesz?
Nie mów, że o tym nie
Czy jak to jest?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
<clears throat> Ja mam takie poszczególne, na przykład jeden balon do jednej obory, drugi balon do drugiej obory i trzeci balon do trzeciej
Było dokładnie tak, jak nie wiem już, w co wierzyć.
A, wiem na jakiej zasadzie.
obory, to tak tylko jest rozwalany. Tam.
Wiem na jakiej zasadzie to.
Przecież wiedział o tym wcześniej. Było dokładnie tak, jak mówisz. Nie chcę już o tym słuchać.
Wiem o co chodzi. A to tura macie, czy nie?
Nie wiem już, w co wierzyć.
Tak, mamy tura.
W jakim traktorze?
Co?
Mnie i tak nikt nie słucha.
W jakim traktorze?
Ursusie 10-12.
O, to nie wiem.
Kto tu tutaj co chwilę coś pisze na TS-ie?
Nie wiem. Jakiś debil. Pewnie serwer. 10, 12?
No, 10-12.
Ile on ma koni?
Ej, ty!
Co?
90, nie?
No, no, 90.
90 ma koni, nie? A to przedni napęd on ma, czy nie?
Nie, przedniego nie ma, jedynie turbo. Ale już przedniego nie ma.
Liczę trochę.
Ale ci powiem, żeby się przydał.
Pokaż mi.
No na pewno.
Na to, co my tu mamy, na podwórku, to by się na pewno przydał. Jak my po podwórku pływamy, to co?
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Myślę, że u mnie też lepiej nie jest na pewno.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Ale na pewno ty to nie pływasz po podwórku.
Sam by na to nie
Nie potrzebuję jeszcze więcej.
Dobra.
Gadanie.
Gdzie to może być? Takiego kluczyka tu szukam.
Jego czyny były sprawiedliwe. To było oczywiste od dawna.
Dobra, gdzie to może
Nie rozumiem w ogóle, czemu...
Chuj, spróbuję to.
być?
Odłóż broń! Dobra decyzja!
Tutaj co jest? Dobra, to lecimy teraz.
To było oczywiste od dawna.
<clears throat> Dobra, mam już to zadanie. Dobra, to lecimy.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Jego czyny były sprawiedliwe.
<clears throat> A jeszcze z tym sobie pogadamy.
Ej, ty! A ma...
Dobra, to z tobą sobie pogadać.
Pokaż.
Dobra. Tysiak.
Kurna mać, Lipton. Spóźniłem się cię.
Nie, bo ci powiem tak, ja pamiętam, że ja patrzyłem tak na tym, na X-komie te komputery takie już złożone.
No.
To one taki, co już mi pasował, to on kosztował 3000. Ale to on był bez systemu. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No. I fajnie, że się odbugowało. Cieszę się. Cieszę się. <clears throat> Dobra, dwa.
52 minuty. Więc wiesz. Tak. <coughs> Godzinę muszę zagrać.
Dobra, i nawalamy go. Maszynówka. <laughs> Dobra. A, to dużo nie ma. Dobra. Chodź tu.
Czekaj.
Dobra. <clears throat> Teraz lecimy dalej. Dobra. A, edit. Dobra. To już tak, że...
Święty kat. Ja się szybko oddalę, żeby zapisać zrobić. <clears throat> Dobra. 7, 2. No, dobra. No. Tym. Lepiej uciekać. Dobra. Wczytujemy. Dobra. O, przecież tutaj jeszcze mam lepszego łuka. Kuszę. Dobra. Jak już mnie będą atakować wszyscy? Bo się tak nie wiem bardzo. Nie, jak jeszcze mam już te kody, to to. Dobra. Atakują. Jak fajnie. Jeszcze sobie na tym zapiszę. No, siłę. I przyspieszenia. <clears throat> A będziemy lecieć teraz.
No, na razie to tu mam wyczyszczone. Aha, dobra.
Buddy joined your channel.
Dobry, przeszkadzam w nagrywaniu?
Nie wiem.
Przywitaj się na odcinku.
O, witam, witam, witam serdecznie.
Ty widziałeś, dlaczego temu Góralowi streamu wyjebało?
Nie.
Całorocznego? Bo ten... atak hakerski.
Ale co się stało?
Ty wpisz. Czekaj, wyślę ci zaraz linka.
Wyślij.
Dobra. To lecimy do jednej z kopalni. A teraz będziemy zasuwać. O, Magically. Magik, magik. A, nie złapię tam mnie, bo szybki jestem ja. Szybko uciekaj. Dzium, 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 dzium. Tylko żeby zgubić. Dobra, jeszcze to są te. O, dobra. Jadę ci pomóc.
No, koniec z tobą, bestio.
Dobra.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
User joined your channel.
Dobra.
No, koniec z tobą, bestio. No, koniec z tobą, bestio.
Ja jeszcze tu będą.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
To.
Nie ma czego nie ma. Plądrować. Niczego tu nie znajdę.
O, skóra dziga. Dobra. To lecimy. Rycerz. Ty, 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 ty. Nie, ty mnie tu nie zagadasz. Idziemy do... Jak on miał? G, G, G. Nie pamiętam nawet. On Grimes.
Hej, ty!
To ty! Kto by pomyślał? Wygląda na to, że obaj wiemy, jak utrzymać się przy życiu. Jak widzisz, zajmuję się...
No. Ile się wydobyło?
Ile...
Kilka skrzyń. Paladyn Marcos postanowił zabrać rudę do zamku.
Manko. Mam tam.
Czy chciałbyś
No tam. Szybko przewiniemy to wszystko. Dialogi. Może coś mu tam przynieść.
Ja...
Aha, dobra, to. O.
Chcę się czegoś... Wróć!
No nie ma. Szkoda. Dobra. Dobra. <clears throat> Jesteś Kabiski?
User disconnected from your channel.
A jest pokaroś? Tam nikogo nie ma. Dobra. A to żegnam was i cześć.